Modlitwa o uzdrowienie wewnętrzne. W imię Jezusa Chrystusa występuję przeciwko wszelkim wzorcom bezustannego cierpienia, a także ukrytemu zamiłowaniu do cierpienia i potrzebie doświadczenia niepowodzeń. Przełamuję wszelkie utarte schematy emocjonalnego bólu z powodu czucia się bezużytecznym, bezwartościowym i zdesperowanym. Występuję przeciwko powtarzającym się w mojej rodzinie przypadkom złamanych serc, a także poczucia braku przynależności do ludzi i miejsc. Sprzeciwiam się wszelkim doświadczeniom rozpaczy, poczucia własnej bezwartości, bolesnym urazom i porażającym doświadczeniom emocjonalnym. Mówię nigdy więcej wszelkim rodzajom odrzucenia, zgorzknienia, urazy i braku przebaczenia. Wyrzekam się każdego rodzaju zła, negatywnych postaw i braku miłości w pokoleniach moich przodków. Panie, proszę Cię, byś przypomniał mi wszystkie głęboko zakorzenione wzorce problemów, które pragniesz uleczyć, wstyd, ból lub żal. Odkryj przede mną odziedziczone po przodkach specyficzne wzorce zaburzeń, wobec których mówisz dzisiaj. Nadszedł czas uwolnienia, już siekierka do korzenia drzew jest przyłożona. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 3, wers 9. Panie, proszę Cię teraz, abyś potężnym dotknięciem Ducha Świętego ogarnął swoim przebaczeniem wszystkie pokolenia drzewa genealogicznego. Dzięki Ci, Panie, że dotykasz nas, uzdrawiasz i leczysz. Modlę się o to w imię Jezusa. Amen.